Siema, z tej strony amused. Dziś chciałbym przedstawić kolejny odcinek z serii deków najlepszych graczy w Polsce. Dzisiaj jest ze mną Plantus.
Cześć, witam wszystkich.
Słuchajcie, dzisiaj do, dodałem do tej serii jedną ważną rzecz, ponieważ od dzisiaj postaram się rozmawiać z osobami, które przedstawiam na, na Discordzie. Myślę, że trochę doda to uatrakcyjni tą serię i no co, Plantus obecnie ma pięć tysięcy dwieście pucharków, bił młota dzisiaj. Nawet wczoraj, tylko dzisiaj, dzisiaj go odrobił.
Tak się właśnie.
Yy, na rekordzie ma butle pięć tysięcy pięćset trzy. Gra deckiem Hog Mortar. I też bardzo ważna rzecz, jest on najlepszym dwunastym levelem w Polsce pod względem pucharków, dlatego też gratulacje. I co?
Dziękuję.
Może wejdę w pierwszą walkę. Od razu na pewno ją zasto- zastopuję, poczekamy na Plantusa.
Ja już gotowy jestem, to mów jak tam odpalasz.
No i puszczamy teraz.
Okej. No to tak, tutaj graliśmy...
Plantus napisał good luck, on się zaczął zdenerwować.
Yy...
Tak.
Tak, tak. Grałem tutaj już na osobę, którą już w sumie znam za ręki dość. dwunasty level, a to jest dość rzadkość na tym poziomie. Wiedziałem, że będzie grał Miner Mortar. Już wiedziałem, jak na niego grać, wiedziałem, jak takty-, jaką taktykę na niego przyjąć. Burza ręki strasznie się często spotyka te same osoby, już wiadomo, jak na kogo zagrać, więc w początku gry wiadomo, jak, jaki to ma deck, tak? Wiedziałem, że tutaj będę stawiał głównie Mortara, po to, żeby zbejtować jego Mortara, żeby Hog mógł mój e, po prostu przejść do jego wieży.
Tak jest.
Już sobie na początku wyrobiłem przewagę, tutaj dużo presji nałożyłem na niego e, w eliksirze i w, e, w obrażeniach na wieży.
Tak.
Miałem w sumie lepszy, dlatego że ja przez cały czas mogłem stawiać tego Mortara ofensywnie, ale on musiał zachowywać go na e, mojego Hoga, czyli naprawdę miałem lepszy deck na niego niż on na mnie.
Mhm. Teraz spójrzę dla, dla, dla wszystkich graczy, którzy grają Mortarem.
E, trochę...
Zobaczcie na te zagranie.
Tak, o zobaczcie, w tym momencie patrzcie, tutaj jest Knight po lewej stronie, e, po prawej stoi Mortar i tak tego Ice Spirita postawiłem, żeby Knight wyszedł w zasięgu Mortara i żeby mógł obić wieżę. To mi dało naprawdę dużą przewagę, bo to jest prawie siedemset damage'a na wieżę.
Mhm.
E, aż przeciwnik się zdenerwował, chyba widział, że naprawdę to było zagranie już na wysokim poziomie. Zrobił duży błąd. Gram Hogiem, a wystawił Mortara w, w ofensywie. On tutaj nie powinien tego robić, powinien tego Mortara zachować,
Do obrony, prawda?
skontrować go po prostu moim Mortarem, a potem Hog będzie miał wolną ścieżkę do wieży i pewnie dołożę tam coś jeszcze, jakieś strzałki lub zapa, żeby skontrować jego jednostki. Zobaczcie w tym momencie, rzucam Hoga, wiem, że skontruję to Goblin Gangiem i od razu strzałki, nawet nie czekam na to, tylko strzałki. Pamiętali o tym, żeby wiedzieć przy tym deku, yy, kiedy czym się obroni, kiedy używać swoich speli.
Minera obronię, przecykluję do, szybko do strzałek, tak żeby być bezpiecznym, żeby za dużo obrażeń na wieży nie przyjąć.
Tak jest, tak jest.
A w damage'u jestem do przodu, eliksir się wyrównał. Tutaj po prostu się obronię hordą, do, zapuję Spear Gobliny, żeby nie, nie ściągnęły mi hordy po zapie.
Tutaj Plantus ma wielką przewagę, zobaczcie. To jest sześćset H P na tysiąc osiemset.
Tak, to jest naprawdę już
Też jest dużo. Zobaczcie na tego Ice Spirita.
w tym, w tym momencie.
Też fajnie go zagrał.
Tak, podciągam mortara. Tu zrobiłem duży błąd, bo puścił loga, ja puściłem yy, Goblina w loga.
<laughs> Tak jest.
No ale dużo w sumie mi to nie zaważyło na losach gry, dlatego że potem i tak dobiłem tą wieżę. Chyba nie w tym momencie jeszcze, tak, w tym momencie Mortara postawił.
Na następ... Podczas następnego Hogridera puszczonego dobiłeś mu wieżę.
Tak, i zobaczcie, w tym momencie stawiam Ice Spirita na drugą stronę, tak, żeby on odciągał tego Mortara.
I Mortar zadał...
Zauważyłem, że
Dwie, d-, próbował dwa razy strzelić w Ice Spirita, dwa razy mu się nie udało, dlatego że Ice Spirit przed nim uciekał.
tak, właśnie widzę, że dużo ludzi strasznie y, stawia tego Ice Spirita po tej samej stronie co Mortar, a to jest moim zdaniem duży błąd, ponieważ jeżeli postawicie go po drugiej stronie, to ten Ice Spirit będzie uciekał od Mortara i nigdy się do niego nie dojdzie.
Tak jest.
I wtedy o wiele więcej hitów się y, Mortara będzie skupionych na tym Ice Spiricie.
Teraz jest po meczu, słuchajcie. Teraz jest po meczu.
Tak.
Bardzo ładne zagranie od Plantusa i strzałki.
Dobiję to hogiem. Zap, strzałki, to jest koniec.
Pcium. Bardzo ładna gra.
No już.
Mm.
Też trzeba pamiętać, żeby spokój zachowywać na tej arence, żeby to nie wyglądało tak
Nie wiem. Tak jest. Jeszcze mam...
cały dzień yy, wam się nie udaje i chcecie odrabiać te pucharki. Ja tutaj gram seriami po dwa trzy mecze. Zazwyczaj to właśnie jest jakiś tam remis, też się yy, wpakuje między te wygrane albo przegrane.
Tak.
Na, na remis się nie można bać grać, jeżeli macie trudny mecz, a po prostu postarajcie się zagrać na remis.
Tak jest, dobra, Plantus, mamy jeszcze dla ciebie jedno pytanie. Bo na pewno dużo osób nie wie, o której godzinie grasz arenki i o której godzinie tobie się najlepiej gra te arenki.
Tak, słucham. Znaczy ja gram arenki przede wszystkim tak w okolicach już pod wieczór, po południu, jak jeżeli mam czas, tak siedemnasta, osiemnasta.
No.
W nocy, tak o pierwszej w nocy, bo wtedy jestem taki skupiony po prostu i e, wtedy też najprościej przeciwnicy trafiają w sumie. Bo tutaj już z Europejczyków mało jest, a Europa w sumie dobrze gra. No głównie trafiam e, ludzi spoza Europy i tam grają hogami właśnie, dekami podobnymi do moich, a w Europie to właśnie beatdowny często są.
Tak. Dobra, w zasadzie możemy ten... Przejdę teraz do drugiej walki z tym Francuzem, mi się wydaje, tak? T W Z Gaming? Nie, Meksykanin.
Możemy przejść, nie wiem w sumie kto to jest, nie znam tego klanu ani tego, powiedz jak tam odpalisz.
Zobaczymy. Dobra, zastop-, zastopowałem walkę. Jesteś już w walce?
Jestem, jestem, mów jak odpalisz.
No to puszczam teraz.
Dobra.
Czym gra, tego akurat osobnika tutaj nie znałem, dlatego będę grał na początku bardziej defensywnie pewnie. W tamtym przypadku bardzo się sobie pozwoliłem na ofensywę. Bacy z tyłu, po prostu czekam na jego ruch. On tutaj Goblin Gang, to pewnie ja też postawię Goblin Gang. Tak, pasywne ruchy robię na początku, muszę wy, mu, musi, zawsze, zawsze się starajcie wyczuć, z czym wasz przeciwnik gra. Nie, nie stawiajcie głupio mortara, bo może, może was to dużo kosztować. Na przykład w tym momencie, gdybym postawił mortara, nie miałbym go na obronę przed Giantem, no nie?
Tak jest.
I w tym momencie ja sobie postawię tutaj y, Gianta w obronie, Tara w obronie dla Gianta.
Mam jeszcze takie pytanie, czy trzy muszkieterki sprawiają ci problem w tym decku?
Tak.
Bo naprawdę widać tu, że nie masz zbytnio kart na trzy muszkieterki.
Znaczy, właśnie powiem tak, w tym meczu akurat to nie był za dobry mecz z mojej strony, to już się przyznaję.
Nie masz tego spela takiego dominującego. Mhm.
Dużo błędów i dlatego może się wydawać, że te trzy muszkieterki sprawiają problem, ale generalnie na trzy muszkieterki mamy bardzo fajny matchup, jeżeli nie będziemy głupio mortara w ofensywie wystawiać. Trzeba pamiętać po prostu, żeby hogiem uderzać zamiast mortarem, a mortara zachować do defensywy.
Tak. Też widziałem kilka trików z mortarem, że jeżeli chce się już koniecznie obić ten damage mortarem, to w obronie stawiać go tuż przy mostku, w środkowej, znaczy gdzieś na, na środku mapy, tuż przy mostku, że może wtedy obijać ten, wieżę przeciwnika.
Tak, tak, tak. E, tak, to znaczy to jest dobry trik, jeżeli gramy na Hog, na Hog Ridery i zdarzyło się tak, że musimy atakować tą samą linię. Hog Riderem to możemy wystawić tego mortara przy moście, tak, że on ściągnie Hog Ridera, to po pierwsze, a po drugie zacznie obijać wieżę.
Tak. O, i teraz masz problem troszkę.
Tak, tutaj właśnie zrobiłem duży błąd, bo postawiłem tego Ice Spirita ze złej strony i wtedy horda przeszła do wieży, w tym momencie pewnie.
No i ten taran też się obije. A nie, taran cię nie obije.
Też trzeba pamiętać, żeby nigdy się nie poddawać, tak jak zobaczcie tutaj, on w tym momencie postawi drugi kolektor zapewne. No ale wiem, że on nie ma dużego spela, dlatego ten damage, który on zrobił na moje wieże, to dużo się nie liczy, bo on i tak musi zrobić dużo pushów. O, w tym momencie wiedziałem, że postawi Goblin Gang, zestrzałkowałem
Pięknie też teraz ładnie zagrałeś.
i już jestem do przodu w porównaniu do niego.
Ale teraz z drugiej strony jest duży ten.
Nie, zawsze trzeba starać się
A nie, ładnie się wybroniłeś ostatecznie. Pewnie dorzuci, dorzucić Hoga i...
całą hordę czyścić, trzeba o tym pamiętać.
No właśnie, Hoga dorzucisz.
Dorzucam Hoga, strzałek chyba nie będę dorzucał, bo to już było za dużo trochę. Tak.
I jest...
I w tym momencie, tak jak mówiłem, stawiam Mortara w defensywie
Mhm.
do ofensywy, bo żeby obijał te trzy muszkieterki. W tym momencie on ładnie tutaj zablokował e, Giantem mojego Mortara, dlatego ja sobie
Oj, ten dwa, te, te dwa bacy też trochę tutaj nie wyszły. One ci obiją, czy nie zdążą?
Tak, tak, tak.
A zdążyły!
Zdążą, zdążą. Właśnie tutaj w tym momencie myślałem, że jakoś potem dałem radę.
O!
Tutaj duży błąd właśnie ze strzałki nie trafiłem. Zdarza się czasami, tak?
No zdarza się, zdarza się, oczywiście.
Tak.
Ale teraz tym Hogiem mu do, dużo obiłeś.
Tak, wiedziałem, żeby nie strzałkować tych tej hordy, bo to by było za dużo, że i tak się wybronię jakoś, dlatego poszedłem Hogiem.
Tak. Ojoj, teraz problem chyba mi się... Wy... Znaczy, a w zasadzie nie. Wydawało mi się, że trochę gorzej to będzie wyglądać.
Postawiłem sobie hordę na te trzy muszkieterki, tutaj Goblin Gang, więc wiedziałem, że strzałek nie ma.
Mhm.
Na Gianta właśnie mówię, najważniejsza rzecz w tym deku na Gianta, pamiętajcie, żeby Mortara w ofensywie nie wystawiać praktycznie w ogóle.
I jest dobra gra.
Eee,
Gra ty Plantus, zajebiście ci poszło w tym meczu.
dziękuję. Żeby po prostu tego Mortara stawiać w defensywie, tak samo na trzy muszkieterki, tak samo na Gianta i na Golema.
Mhm.
Eee, I bardziej starać się Hogiem uderzać.
Tak, tak, tak. Teraz jeszcze jedna, teraz też bardzo ciekawy przeciwnik, ponieważ ma X-Bowa i co, najważniejsze, co bardzo ważne, ma rakietę, a rakieta to jest bardzo duża kontra na Hoga i Mortara.
No. O tak, o tak.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
No, a ja, ja tam puszczę jakiś duży push, właśnie on może zrakietować, to po prostu powiedz, jak tam będziesz już grę, to puścimy.
Tak czy nie? Dobrze. Wchodzę do walki, stopuję i jesteś czy nie macie? Z tym, J D, z tym Jedi, nie?
No to lecimy. A w tym momencie te, znowu nie wiedziałem, czym gra, dlatego pewnie zacznę jakoś defensywnie, właśnie jakimś Ice Spiritem, Batsami z tyłu, nie będę od razu Hogiem się porywał.
Star, dobra. A teraz tak niefajnie mi ten pokazało, bo mi pokazało, że Jedi Ben jest niebieskim, co nie?
Tak, no a niebieski jest, no to nie, to...
<laughs> A ty czerwonym. Ale to już nieważne.
E, no puszczałem tutaj Hogiem jakoś
Popa- popatrzcie na drugą stronę. Oj.
e,
Duża kontra tutaj jest na Plantusa. Duża kontra, słuchajcie.
tak, jest spora kontra, bo, bo ma tutaj Inferno, ma tutaj e, Ice Golema, żeby e, odciągać mojego Mortara, ma e, Ice Fire Spiritki na moją hordę, czy tam Goblin Gang.
Rakietę. <clears throat> To też jest duży ten.
Archerki też dobrze działają, ja jeszcze nie, nie wiem, czym gra. To tak bezmyślnie, ale dobra, jakoś, jakoś tego wybrnąłem. Hog też dobrze się sprawuje na... Yy...
O, tu ładnie, że się wybronił przed tym X-Bowem. I chyba ten Hog trochę, trochę obije tego...
Tak, właśnie
Nie, nie obije chyba. Nie, coś tam obije.
obiję, obiję, ale potem chyba i tak będę szedł na drugą linię, z tego co pamiętam.
Zaraz zobaczymy.
Nie wiedziałem jeszcze wtedy, że ma Inferno i nie wiedziałem jeszcze jak, do końca jak grać, bo nie znałem jego wszystkich kart.
Ale przecież rzu- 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 rzucał Inferno na samym początku.
Yy, ta, a tak, rzucił Inferno, no tak, rzeczywiście, ale zapomniałem o tym. Ja potem nie w ogóle ogłupiałem, pamiętam, bo już nie pamiętałem, co on ma za karty. Tak jak w tym momencie chyba rzuci Inferno, a ja nie w ogóle nie zanotowałem tego.
No. O, tu mówi, mówiłeś o tym, prawda? O tym Ice Spiricie, żeby go zawsze rzucać na drugą stronę.
Zrobił błąd, w ogóle przeciwnik myślę, że nie był za dobry, bo właśnie wie, wie że mam Hoga, puszcza Inferno na Mortara przez całą grę i ja to wykorzystywałem, zobaczycie potem, właśnie dzięki temu w sumie wygrałem.
Aha. No.
Dałem, żeby Bat dobił archerki, no też dużo damage'a weszło.
Ten Hog obił tysiąc sto H P, zobaczcie.
Hmm.
Tak jak mówię, yy, widziałem, że zr- zrobił jeden raz błąd, yy, postawił Inferno Tower na mojego Mortara, dlatego potem się będę starał się go zmuszać, żeby zrobił yy, ten sam błąd kilka razy, że ja będę, mogę potem Hogiem zaatakować.
Też jak mi się wydaje, że widziałem tego przeciwnika, że on w ogóle nie atakował z kontry, tylko samemu wyprowadzał te ataki.
Udało Tak, no bo tak się gra w sumie X-Bowem, no te, też się samemu wyprowadza, robisz przewagę eliksiru, stawiasz X-Bowa, no to też nie jest gra taka, że to jest control deck, tylko to jest siege deck, tak?
Aha. Mhm. Tak. Znaczy w sumie nie wiem, co to jest nawet, ale...
O, w tym momencie to jest deck, który polega na oblężeniu, właśnie Mortar, właśnie X-Bow,
<laughs> Aha, na oblężeniu, ta?
nie, to jest siege.
Mhm. No to nienawidzę, no, nienawidzę grać na Siege'a. Hm.
No to też trudno się gra, trzeba pamiętać o tym, żeby zachowywać dobre karty na, na jego, yy, na jego po prostu ofensywne karty. W tym momencie on tutaj tym X-Bowem przedarł się, dlatego ja musiałem, chyba zapuję tutaj tego X-Bowa nawet, żeby na Hoga przeszedł.
Tak jest. Tak jest. Mhm.
I w tym, w tym momencie widziałem, że puścił Inferno na prawą stronę, dlatego myślę, że będę cyklował na, do Hoga, żeby puścić go na lewo.
Rozumiem. A czyli atakowałeś na, teraz na prawą stronę tego Jedi, Jedi.
Jeszcze, ale chyba Hoga też.
Na, na twoją prawą.
Tak, ja tutaj zobacz, że przez całą grę atakowałem i na lewo, i na prawo, bo to było zależne od tego, yy, gdzie postawi Inferno.
Tą rakietę w ogóle pierwszy raz użył w tym meczu.
Jeżeli tam... Nie, nie dosłyszałem, powtórz.
Jeszcze raz? Tą rakietę pierwszy raz wyrzucił przed chwilą na tego Hog Ridera. Ale teraz popatrzę, popatrzę na tego Mortara.
Tak?
Raz ubije na pewno.
Tak. W tym momencie wiedziałem już, że on tutaj będzie miał Inferno, dlatego puściłem bacy, zapowałem Inferno i Hog wpadł w dzikę, dokończę strzałkami.
I jest chyba po meczu. Tak jest.
I wbiłem młota, bardzo się cieszyłem, bo wczoraj wpadłem, pamiętam, przyszedłem z imprezy, pograłem trochę.
<laughs> Również bardzo dobra gra. <clears throat>
Piąte miejsce w Polsce, myślę, że jest stabilnie.
Teraz jesteś na, na piątym miejscu w Polsce?
Dziesiąte. Dziesiąte.
A, nie zrozumiałem, że piąte. Też fajnie, też fajnie, fajnie.
Nieźle. Także w tym deku najważniejsze jest to, żebyście po prostu pamiętali, yy, jakie karty ma przeciwnik i żebyście wiedzieli, w którym momencie wystawiać Hoga, a w którym Mortara. Te, yy, załóżmy Mortara, możecie zrobić tak, żeby wystawić swojego Mortara, wtedy on może w defensywie wystawić swojego Mortara,
Mhm. Tak.
na drugą stronę go przejść, yy, zaatakować. A jeżeli yy, tornado na ręce, to nie atakujcie Hogiem, no bo to będzie po prostu pozytywna, pozytywna wymiana eliksiru, tylko lepiej tym Mortarem spróbować.
Tak. Tak jest.
Musicie gra, grać pod przeciwnika, tak żeby go skontrować.
Dobra, słuchajcie, myślę, że troszkę się nauczyli się grać, grać Mortarem i Hog Riderem od Plantusa. Mm, dziękuję za, za to, że zgodziłeś się wystąpić w moim odcinku.
Mam taką nadzieję. Też dziękuję za zaproszenie.
Mm, <laughs> dzięki wszystkim za oglądanie. No i co, ja się z wami żegnam. Z tej strony amused, był ze mną Plantus. I no co, siema.